Westu hal, witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy... O, cześć, piesek się też pojawił. Dzisiaj mamy 14 lutego. Wszyscy dobrze wiecie, co to oznacza. Zatem pozwolę sobie dzisiaj opowiedzieć Wam pewną sagę, która jak najbardziej pasuje do dzisiejszego święta zakochanych, ponieważ Wikingowie to nie tylko grabież, palenie wiosek i tym podobne. Byli też wybitni skaldowie, tworzyli poezję i tym się dzisiaj zajmiemy. Dzisiaj opowiem Wam taką krótką sagę, sagę o Gunnlaugu Wężowym Języku. Jest to naprawdę krótka saga. Jak widzicie, mam taki mały egzemplarz kieszonkowy. Saga, która ma 13 rozdziałów i 25 wierszy. W dużym skrócie można by tę sagę podsumować słowami: gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Zatem rozsiądźcie się wygodnie, rozpalamy nasze ognisko i rozpoczynam opowieść o miłości na Islandii. Thorstein Egilsson był ważnym właścicielem ziemskim w Borg na Islandii. Jego ojcem był nie kto inny jak słynny skald Egil Skallagrimsson. Thorstein poślubił Jofrid, córkę Gunnara Hrifarsona, największego wojownika na Islandii w owym czasie. Kiedy małżeństwo spodziewało się dziecka, latem do przystani zawitał statek z Norwegii, którego kapitanem był niejaki Bergfinn. Po długiej podróży szukał on schronienia, a Thorstein zaoferował mu gościnę w swym domostwie. Okazało się, że Norweg interesuje się snami i potrafi je omawiać. Pewnego dnia Thorstein udał się wraz z Norwegiem do Valfell, gdzie ludzie z Borg zbierali się co roku na lokalny wiec, a dodatkowo musiał dokonać pewnych napraw budki, która do niego należała. Po wykonanej pracy udali się do farmy Greniara, gdzie mogli przenocować. Thorstein jednak nie spał spokojnie. Miał dziwny sen. Kiedy się ocknął, Norweg spytał go, co mu się śniło, na co Thorstein, który był hardym człowiekiem, odparł, że sny nic nie znaczą.
Następnego dnia ruszyli z powrotem do Borg. Podczas podróży Bergwin ponownie spytał Thorsteina, co mu się śniło. Ten zaś odparł, że opowie mu, jeśli ów Norweg wytłumaczy znaczenie tego snu. Bergwin zgodził się, a gospodarz z Borg rozpoczął swą opowieść. Byłem na swej farmie. Stałem przed domem i kiedy spojrzałem w górę, ujrzałem piękną łabędzicę siedzącą na dachu chaty. Nagle nadleciał wielki orzeł z nad gór, przeleciał nad farmą i usiadł na dachu obok łabędzicy i zaczął z nią radośnie szczebiotać. A ona była mu rada. Dostrzegłem, że ów orzeł ma czarne oczy i szpony niczym z żelaza. Wyglądał dumnie i elegancko. Następnie nadleciał drugi orzeł z południa i wylądował na dachu z drugiej strony, również starając się o względy łabędzicy, co nie spodobało się temu pierwszemu. W pewnym momencie orły zaczęły ze sobą zaciekle walczyć. Potyczka skończyła się śmiertelnym upadkiem obu ptaków. Łabędzica została sama na dachu, w smutku i żalu. Chwilę po tym zjawił się kolejny ptak. Był to jastrząb. Wylądował przy łabędzicy i był dla niej dobry i łagodny. W pewnym momencie odlecieli w tym samym kierunku, a ja się zbudziłem. Następnie Thorstein przedstawił swoją interpretację snu, mówiąc, że to musi chodzić o cztery strony świata, z których przyleciały poszczególne ptaki. Norweg jednak odparł, że to jest błędne wyjaśnienie i powiedział, że owe orły oznaczają zacnych mężów starających się o względy pięknej córki Thorsteina, która niebawem się narodzi. Dodał, że ci dwaj przybędą z kierunków, z których nadleciały orły i będą ze sobą rywalizować, aż się wzajemnie pozabijają. Natomiast trzeci ptak symbolizuje męża, który poślubi tę niewiastę, po tym jak dwaj konkurujący ze sobą młodzieńcy dokonają żywota, walcząc przeciw sobie. Thorstein, słysząc to wyjaśnienie, stwierdził, że jest ono pokrętne i nieprzyjazne. Dodał też, że Bergwin nie potrafi interpretować snów. Tym sposobem farmer z Borg przestał rozmawiać z Norwegiem, który niebawem opuścił Islandię. Thorstein jednak miał cały czas w głowie wyjaśnienie swego snu, którym podzielił się z nim ów Norweg. I kiedy pod koniec lata miał udać się na Alting, podszedł do swej żony Jorfrid i rzekł do niej, że jeśli narodzi się córka, mają zostawić na pastwę losu, ale jeśli urodzi mu syna, to zostanie on wychowany. Jorfrid odparła, że takie słowa nie powinny paść z ust tak zacnego człowieka jak Thorstein. Na co ten odpowiedział, ma być tak, jak rzekłem, po czym ruszył w drogę. Pod nieobecność swego męża Jorfrid urodziła przepiękną córkę. A gdy mamki chciały jej odebrać dziecię, aby wykonać polecenie pana domu, Jorfrid powiedziała, że nie stanie się tak, jak życzy sobie jej mąż. Mają za to wezwać pasterza, który na jej polecenie zabierze dziewczynkę do Torwardy, siostry Thorsteina, która mieszka w Hjardarholt.
aby ta wychowała w tajemnicy jej córkę jako swoją. Tak też się stało, a Torwarda zgodziła się, sowicie opłacając pasterza, który następnie udał się w podróż morską i również opuścił Islandię. Minęło 6 wiosen od tego zdarzenia. Thorstein udał się na ucztę do swej siostry i jej męża Olafa, jednego z najbardziej szanowanych wodzów na zachodzie wyspy. Podczas biesiady Thorstein zobaczył 3 piękne córy, jak myślał, swej siostry i Olafa. Kiedy rozmawiał z Torwardą, ta odparła, że jedna z nich zwie się Helga i w istocie jest najpiękniejsza, ale nie jest córką jej i Olafa, tylko ich krewną. Gdy jej brat nie mógł pojąć tych słów, dodała, że owo najpiękniejsze dziewczę jest jego córką i opowiedziała o tym, co zaszło przed 6 laty. Thorstein nie rozgniewał się ani na siostrę, ani na żonę. Wręcz przeciwnie, rad był ze swej córki i poprosił, aby Torwarda przygotowała ją na podróż do domu. Tym sposobem Helga Urodziwa wróciła do Borg, gdzie dorastała w radości i miłości. W innej części Borgarfjordu mieszkał Illugi, drugi po Thorsteinie ważny wódz i właściciel ziemski. Miał on syna imieniem Gunnlaug. Był on wysoki, przystojny, dumny, ambitny, ale i uparty. Ponadto był też poetą. Lecz ze względu na kąśliwe czy wręcz obraźliwe kningi zyskał przydomek Wężowy Język. Marzył o podróży do innych krajów, aby zobaczyć, jak żyją tamtejsi ludzie. Gdy jego ojciec o tym usłyszał, zakazał mu zamorskich wojaży. Gunnlaug wdał się w kłótnię z Illugim, po czym uciekł z domu i udał się do gospodarstwa Thorsteina, który przyjął go pod swój dach. Gunnlaug pod okiem Thorsteina uczył się prawa i wszyscy byli mu radzi. W domostwie syna Egila poznał Helgę, która miała piękne, długie złote włosy. Przypadli sobie do gustu i często grywali w różne gry planszowe. Przyjaźń pomiędzy tą dwójką szybko przerodziła się w miłość. Jednak Gunnlaug ciągle myślał o podróży do Norwegii, o czym wspominał samemu Thorsteinowi. Pewnego dnia młody skald postanowił postawić wszystko na jedną kartę i poprosił Thorsteina o rękę Helgi. Na co ten spochmurniał i odmówił, przypominając Gunnlaugowi o jego planach opuszczenia Islandii. Następnie udali się do Illugiego, aby się z nim rozmówić w tej kwestii. Ustalili wtedy, że Gunnlaug będzie mógł poślubić Helgę, jeśli wróci na Islandię w ciągu 3 wiosen. Niedługo po tym młody skald udał się w podróż, a w planach miał odwiedzić władców północy, aby recytować im swoją poezję. Najpierw trafia do Norwegii, na dwór jarla Eryka Hakonsona. Niestety jego twórczość nie spotkała się z uznaniem. Ostatecznie Gunnlaug zostaje wygnany z kraju po tym, jak nie okazał szacunku ludziom jarla, czym przypieczętował swój przydomek.
Z Norwegii udaje się na zachód, do Anglii. Staje przed obliczem tamtejszego króla Ethelreda, któremu poezja islandzkiego skalda bardzo się spodobała. W ramach podziękowania za kenningi, które usłyszał, podarował Gunnlaugowi szkarłatny płaszcz i poprosił, by ten wrócił na jego dwór następnej jesieni. Następnie syn Illugiego wyrusza do Irlandii, gdzie panował Sigtrygg Silkbeard. Na jego dworze poezja wężowego języka również zyskała uznanie, a król nagrodził skalda wspaniałymi darami, wśród których była i haftowana tunika, i złote bransolety. W dalszej podróży Gunnlaug udaje się na Orkady, gdzie za swoje wiersze otrzymał topór od tamtejszego jarla Sigurda Hlodwirsona. Dalsza podróż opóźnia się, bowiem zastała go zima, którą musiał przeczekać. Gdy ponownie wyruszył w drogę, tym razem trafił do Uppsali w Szwecji, na dwór króla Olafa Skotkonunga, syna Eryka Zwycięskiego i Sigrydy Storrady, córki Mieszka I z rodu Piastów. Tu Gunnlaug poznał innego skalda imieniem Hrafn Onundarsson, który również pochodził z Islandii. Obaj poeci początkowo polubili się, prowadząc długie rozmowy o swych wojażach. Chcieli też recytować swą twórczość przed obliczem króla Olafa, lecz ten nakazał im się wstrzymać, bowiem wówczas w Uppsali trwały uroczystości związane z wiosennym wiecem. Gdy ów dobiegł końca, król wezwał poetów, aby zaprezentowali mu to, z czym przybyli. Rozpoczął się pojedynek na poezję. Każdy ze skaldów recytował swoje poematy, po czym drugi musiał je komentować. W pewnym momencie doszło do waśni pomiędzy nimi, bowiem Gunnlaug, wężowy język, stwierdził, że twórczość Hrafna jest dobra, ale nie nadaje się przed oblicze króla, tylko do przydrożnej karczmy. Bardzo to wzburzyło Hrafnę. Pewnego dnia poprosił króla o pozwolenie na opuszczenie Szwecji, na co Olaf się zgodził. Zanim jednak wyruszył, udał się do Gunnlauga i rzekł do niego, iż ich przyjaźń dobiegła końca w momencie, kiedy chciał zakpić z niego przed obliczem króla, dodając, że niebawem on, Hrafn Onundarsson, przyczyni się do ośmieszenia wężowego języka. Pożegnali się w gniewie, a oponent Gunnlauga udał się do przystani, skąd miał wyruszyć statek na Islandię. Kiedy Hrafn zjawia się na wyspie, udaje się do Skaftiego, głosiciela prawa, by spytać o możliwość poślubienia Helgi, córki Thorsteina Egilsona. Skafti odparł mu wtedy, że obowiązuje umowa, którą zawarli Thorstein, Gunnlaug i jego ojciec Illugi. Słysząc to, Hrafn powiedział, że Gunnlaug zrobił się zbyt dumny i arogancki, aby przejmować się takimi sprawami. Następnie głosiciel prawa udał się ze skaldem do Thorsteina i Illugiego, by omówić tę kwestię. Ustalono wówczas, że jeśli Gunnlaug nie dotrzyma słowa i nie wróci przed upływem 3 wiosen, to wtedy Helga zostanie żoną Hrafna.
W tym czasie Gunnlaug udał się w podróż do Anglii, by przypieczętować przyjaźń z królem Ethelredem. Skald zostaje tam do końca lata, co sprawiło, że umowa zawarta 3 lata wcześniej wygasła, dając tym samym prawo Hrafnowi do poślubienia Helgi. Gunnlaug w końcu powraca na Islandię, lecz jest już za późno, bowiem Helga zostaje żoną Hrafna. Podczas uroczystości Gunnlaug zjawia się, by porozmawiać chwilę ze swoją ukochaną. Daje jej w prezencie szkarłatny płaszcz, który ongiś otrzymał od króla Ethelreda. Kiedy wężowy język wrócił na wyspę, złotowłosa Helga straciła zainteresowanie Hrafnem, myśląc ciągle o Gunnlaugu. To przyczynia się do ostrej rywalizacji pomiędzy młodzieńcami. Najpierw potykali się na słowa, by przejść do pojedynku na śmierć i życie. Z racji tego, że takie rozstrzyganie problematycznych spraw zostało zakazane, udali się do Norwegii. Tam walczyli długo, aż Gunnlaug odciął Hrafnowi nogę, a w ostatnim akcie walki Hrafn oszukał swego przeciwnika, obniżając gardę i zadając mu tym samym śmiertelny cios. Obaj skaldowie zmarli od odniesionych ran. Kiedy wieść ta dotarła na Islandię, Helga popadła w smutek i żal. Zjawił się jednak trzeci młodzieniec, również będący poetą. Zwał się Torkel. Poślubił wówczas Helgę i był dla niej dobry. Doczekali się kilkoro dzieci i żyli w spokoju. Lecz pewnego roku, gdy domostwo Helgi i Torkela dopadła zaraza, córka Thorsteina, która nie mogła wyzbyć się z pamięci swego prawdziwego lubego, również zachorowała. Siedząc przy ogniu i wpatrując się w płaszcz, który ongiś podarował jej Gunnlaug, Helga nagle zmarła. Była to wielka strata dla Torkela, który kochał ją prawdziwie. Na tym kończy się saga. I tak to właśnie było. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.